W Mount and Blade Warband jest możliwość bardzo prostej edycji statystyk bohatera bez grzebania w kodzie zapisu gry. Wystarczy wejść w statystyki postaci, gdzie dodajemy punkty umiejętności, kiedy wbije się następny poziom naszego głównego bohatera. Następnie klikamy przycisk w lewym dolnym rogu. Klikamy eksportuj postać, po czym utworzy się w tej oto ścieżce plik tekstowy na Windowsie, a w tytule pojawi się nazwa naszej postaci. Swobodnie możemy edytować atrybuty, punkty umiejętności, a także pieniądze i poziom postaci. Co ciekawe, również twarz bohatera. Gdy edytujemy już statystyki, zapisujemy plik .txt. W grze wchodzimy do tego samego miejsca, gdzie eksportowaliśmy bohatera. Klikamy opcję importuj postać i to wszystko. W wersji jeden kropka zero jeden jeden wszystko działa na podobnej zasadzie, tylko ścieżka zapisu pliku z bohaterem jest w plikach gry w tej oto ścieżce.